No i wjeżdżamy do Kampinoskiego Parku Narodowego. Drugi co do wielkości park narodowy w Polsce. Większy jest tylko Biebrzański, prawie 600 hektarów. Kampinos 400 bez mała. Podobnej wielkości. Słowiński tylko na Pomorzu i Bieszczadzki 300 hektarów. Kampinoski Park Narodowy ciągnie się na lewym brzegu Wisły do Bzury, od Warszawy aż do Wyszegrodu. Po wjeździe próbujemy dotrzeć na pierwszy obiekt. To jest schron przeciwatomowy z czasów Układu Warszawskiego. Ustawiony jako zapasowa kwatera. W tej chwili niewiele tam zostało. Ponoć jest to schron, ale tylko dla nietoperzy. O pierwszej ścieżce mówią, że bardzo ładna. Tutaj jest ten szlak, ale no nie będziemy mieli okazji chyba się przekonać. Polana nad bunkrem i widać tylko ścieżkę, także nic ciekawego.
A i się nagle jasno zrobiło, co? Przez te brzuski.
O. Nagrywasz?
Tak.
Nie, czekaj, tu trzeba zdjęcie zrobić.
Dobra.
Niewiarygodne.
Niecałe 9 km do celu. Ściemniło nam się. Musimy na światełkach jechać. Na miejscu pokazuje, że będziemy o 20. A Kampinosu mamy jeszcze z 5-6 km. Musimy jakoś się doczłapać. Tu po lewo.
Ogłosiłeś, że jesteśmy?
A to po kształcie poznajesz?
Jest tak mi się wydaje. Że to jest to.
No, za 3:20. Drugi dzień. Startujemy 7:30. Niestety wczoraj wieczorem nie udało nam się zaopatrzyć ani w piwko, ani w kolację, ani w śniadanie. Więc na głodniaka lecimy do pierwszego sklepu. Dzisiaj w planach 110 km. Oj.
O, to jest to.
Dobre.
Żeby jeszcze go złapać, jak masz nagrane, nie?
Tak, niestety się nie udało. Wyjazd z Parku Kampinoskiego nas łoś pożegnał. W nocy parę razy nam jakieś sarnowate przeskoczyło drogę. I faktycznie nie na darmo jest w logo łoś. W logo Parku Kampinoskiego. Bo to już kolejny, którego widzimy w ciągu 24 godzin w sumie. Ale nie wyglądają na zbyt spłoszone, nie? Po prostu odchodzi raczej niż ucieka panicznie.